Wróżka jest tylko pośrednikiem między kartami i tobą. Bycie wróżką nie wyklucza bycia człowiekiem. Powiem więcej, dzięki mojemu talentowi, jakim jest czytanie przesłania kart, zaczęłam lepiej rozumieć ludzką naturę, dostrzegać wiele niuansów człowieczych zachowań i rozumień, że nasze historie pisane są przez życie. Żeby komuś dobrze przekazać znaczenie kart, trzeba być delikatnym, subtelnym i głęboko współczującym. Opowiem Wam, jak pracuję z trudnymi przypadkami. Pracować z różnymi ludźmi, próbować pomóc im rozwiązać życiowe problemy, zmienić ich podejście do samych siebie i dawać im nadzieję, to trudne zadanie. Trzeba dobrze znać ludzką naturę, być delikatną i uważać na wypowiadane słowa. Stąd bycie wróżką wcale nie jest prostym zadaniem. Druga kwestia, muszę zawsze wziąć pod uwagę, że rozkładając dla moich klientów karty, mam obowiązek wyłączyć emocje, pragnienie podsuwania im różnych sugestii, bo to, co dla mnie byłoby dobre, co zrobiłabym w danym wypadku, wcale nie znaczy, że będzie dobre dla drugiej osoby. Rozkładając karty, muszę maksymalnie być obiektywna, patrzeć na ich przesłanie i wiernie je relacjonować. Nie mogę modyfikować go w zależności od mojego światopoglądu, bo przecież nie pytasz o radę mnie jako człowieka, więc i ode mnie jej nie usłyszysz. Usłyszysz ją od kart, bo one pomagają rozwiązać twoje problemy, udoskonalić twoje życie. One odpowiedzą najlepiej na zadane im pytania. Ja jestem tu tylko pośrednikiem. Przy stawianiu kart zawsze pojawiają się potężne emocje i ze strony klienta, i z mojej, więc odczytując znaczenie tarota muszę być uczciwa. Jeśli karty pokażą mi coś niepokojącego, zawsze biorę inną talię kart i robię nowy rozkład, by ponownie szukać odpowiedzi. A jeśli i druga talia potwierdzi to, co już od kart usłyszałam, trzeba się jakoś z tym trudnym problemem uporać. Zanim przekażę mojemu klientowi niezbyt miłą dla niego wiadomość, staram się naprowadzić go na rozwiązanie. Zadaję mu pytania, by sam zidentyfikował problem i samodzielnie doszedł do pewnych wniosków. Wnioski są zawsze takie, jakie pojawiły się w kartach. Ale człowiek inaczej odbiera niepomyślne wiadomości, gdy sam dotrze do istotnych prawd. Wtedy lepiej rozumie sytuację, szybciej ją akceptuje. Gdybym wprost powiedziała mu, że nie dostanie ode mnie dobrej odpowiedzi na dane pytanie, mój klient mógłby się poczuć zirytowany, rozczarowany. W końcu przecież przyszedł po nadzieję, a tu czeka go rozczarowanie. Ale jak pokazuje życiowa praktyka, wiele lepiej dowiedzieć się nawet tego, czego się nie chciało zaakceptować, gdyż to pozwala iść dalej, a nie tkwić w tym samym miejscu i ciągle się męczyć, prawda?
By wyjaśnić opisaną kwestię, posłużę się przykładem. Klientka pyta mnie o to, jakie szanse ma jej związek z nowo poznanym mężczyzną. Karty mówią jednoznacznie, to się nie może dobrze skończyć. Korzystając z ich, z ich inspiracji, zadaję klientce przeróżne pytania dotyczące jej wybranka, a ona powoli, kawałek po kawałku, odpowiada sama sobie. Okazuje się, że wymarzony mężczyzna jest egoistą, czego ona nie dostrzegała, że nie traktuje jej dobrze, że chętnie rozgląda się za innymi kobietami. W takiej sytuacji nie ma co ukrywać przed moją klientką tego, co powiedziały karty, bo ona sama już się takiej odpowiedzi spodziewa. Niemniej, nawet gdy przyjdzie nam stanąć twarzą w twarz z jakimś trudnym problemem, nie kończę rozkładania kart. W kartach anielskich szukam dobrych podpowiedzi, inspirujących sugestii na przyszłość, które dadzą moim rozmówcom nadzieję i siłę do pokonania trudności. Wszelkiego dobra i pomyślności życzę Wam wróżka Elżbieta Ellis. Serdecznie zapraszam na moją nową stronę karty i powodzenie kropka p l.